My się tu spotykamy od wielu, wielu lat i udało nam się, już można powiedzieć, jak na was patrzę, że udało nam się obronić nasze święto. Co roku przekaziory zaczynały już tydzień przed 1 maja rozmiękczanie. Zaczynało się trucie o tym, kto na jaką działkę pojedzie i że w ogóle tego nie ma i nie ma prawa być. Święta walki i gniewu, święta ludzi pracy. A jednak jest. I my tu jesteśmy. I co roku jest nas więcej i co roku mamy coś ważniejszego do powiedzenia. Bo wbrew cukierkowym opowieściom o Nowej Irlandii, o cudzie gospodarczym, Polska przeżywa dramatyczny kryzys społeczny. Polskie społeczeństwo cierpi i krwawi i jest czymś obrażającym naszą godność i obrażającym naszą inteligencję, że dziennikarze przemawiają z tym urzędowym optymizmem, którego się nauczyli od polityków, bo ani dziennikarze w swojej większości, ani politycy parlamentarni nie chcą wiedzieć i nie wiedzą, jak w Polsce żyją i jak się da przeżyć od pierwszego do pierwszego zwykłym ludziom, bo oni nie rozumieją, jakim dramatem jest ostateczny nakaz zapłaty, bo do nich nie przychodzą pozwy sądowe, eksmisje, bo oni nie pracują na stawkę godzinową w ochronie 4 złote. Jest z nami Ulka Preisner. Ula, pokaż się, podejdź. Ula Preisner, chodź tu, chodź tu Ula, proszę cię. Ula Preisner to jest bohaterka, bohaterka Kancelarii Sprawiedliwości Społecznej. Ręka, ręka Ula, ręka, tu jest stopień, tu jest stopień. Ula wejdzie. To jest twarda kobieta. To jest bohaterka, która do niedawna przy Grochowskiej 56 pracowała za 4 na godzinę. Słuchajcie, ta potężna kobieta tych pasi brzuchów chroniła. To był apartamentowiec.
Ale kiepski, słuchajcie, kiepski. Kupę ludzi była zupełnie nie do ochrony.
I chcę wam powiedzieć, że w przeddzień 1 maja zaśpiewali ci ile godzin?
No, 12 na 24 i wiecie, 16 potem i już koniec. Trudno, nie wytrzymam.
I ona mówi, ja nie dam rady. A oni mówią, to cię zwolnimy. No i zwolnili Ulkę, już jest wolna! Nareszcie jest wolna! Bo nie wolno się poddawać niewolniczej pracy! Ja chcę powiedzieć, że Ula Preisner w tej swojej ochroniarskiej kanciapie miała placówkę Kancelarii Sprawiedliwości Społecznej i pół Grochowa się zwiedziało, że ma dojście, że może ludzi do nas kierować i ci ludzie przyszli i dzisiaj dostają pomoc prawną przed eksmisją.
Są z nami i słuchajcie, są z nami, to jest bardzo ważne, są z nami.
Mnie pytali, kto tu przychodzi, co za ludzie chodzą na ten pochód. W domyśle dziennikarze mówią, jakim trzeba być fikołem, żeby nie jechać na działkę i nie grillować. Otóż takim jak my trzeba być fikołem. I to są te same fikoły, które jak był likwidowany Ożarów, to blokowały wywóz maszyn. To są ci sami wariaci, którzy parę tygodni temu usiedli na schodach przy ulicy 11 listopada 15 i obronili przed eksmisją na bruk siedmioosobową rodzinę państwa Krysików, w tym dwójki nieletnich dzieci z osławionej już dzisiaj Wojskowej Agencji Mieszkaniowej. I ja bym chciał, żeby pan Bogdan Krysik i jego żona się tu pokazali, oni niosą transparent. Rozwijcie ten transparent. To jest transparent mieszkanie dla każdego. To jest nasze dzisiejsze hasło. Nie stać nas na mieszkania po 10 czy 8 tysięcy z metra. Nie ma mieszkań socjalnych, a jeżeli są, to nie nadają się do godnego życia. Dlatego coraz częściej znowu prawem kaduka wyrzuca się na bruk. Ale mówiąc o Wojskowej Agencji Mieszkaniowej, nie mogę nie wspomnieć o tragedii, która wydarzyła się w Mińsku Mazowieckim. Tu są dziewczyny z Mińska, tu są bohaterskie działaczki lokatorskie z Mińska. I chcę powiedzieć, że Wojskowa Agencja Mieszkaniowa wywlekła z łóżka, z mieszkania człowieka konającego na raka, który nazajutrz po eksmisji zmarł. I chcę, żebyśmy teraz uczcili pamięć cichego, tragicznego bohatera ruchu lokatorskiego, Mirka Raźniaka, minutą ciszy.
Pamiętamy Polskę Ludową w jej blaskach i cieniach, ale nie była na pewno takim koszmarem, jaki dzisiaj zgotowano większości ludzi. Ale my nie jesteśmy tylko i wyłącznie za Polską socjalistyczną, bo my jesteśmy Europejczykami i my jesteśmy za Europą socjalną, ale my nie jesteśmy za Europą socjalną z Schengen, która na swoich zewnętrznych granicach ustawia zaporę laserową, jak kiedyś ciągnik nad Ussuri na pograniczu radziecko-chińskim. My jesteśmy za Europą socjalną bez granic, bo miliony ludzi z Afryki tu przyjadą albo wejdą do Unii, do Europy socjalnej. Europa socjalna to jest pojęcie bez granic. Nie będziemy przecież zatapiać łodzi z uchodźcami, bo model socjalny, model polegający na tym, że stary człowiek, kiedy ukończy wiek emerytalny, musi dostać emeryturę choćby minimalną, bo wiadomo, że już pracować nie może, a jeść nadal musi. Taką Europą, w której mniej pracujemy, a więcej zarabiamy, ponieważ nie może być tak, że rośnie wydajność pracy, a maleją płace, tak jak jest dzisiaj w Polsce. Nie wszyscy wyjedziemy, ale ci, którzy wyjechali, wrócą, wrócą bogatsi o swoje europejskie doświadczenie, bo na Zachodzie są jeszcze związki zawodowe, bo na Zachodzie robotnik ma swoją godność i ma swoje prawa i kiedy nasi tu wrócą, o to się upomną. Na razie jest nas garstka, tak jak jest garstka związkowców z sierpnia 80, działaczy Polskiej Partii Pracy, działaczy Inicjatywy Pracowniczej, tam w Poznaniu, w Cegielskim. My się znamy jak łyse konie. My jesteśmy zawsze tam, gdzie trzeba być. Bez tarczy, bez wojen, za pokojem, bez eksmisji, bez wyzysku. Jesteśmy czerwoni i jesteśmy z tego dumni, bo jest pewna ciągłość naszej świętej walki. To jest ciągłość ruchu robotniczego. I ten ruch, i ta tradycja w końcu zwycięży znudzonych japiszonów, którzy trują coś o długich weekendach. Niech żyje walka ludzi pracy! Niech żyje walka lokatorów! Niech żyje lewica, która się pieniądzom nie kłania!
Bez wojen! Jesteśmy za pokojem!
Bez tarczy, bez wojen, jesteśmy za pokojem! Bez tarczy, bez wojen, jesteśmy za pokojem!